Cześć wszystkim, ja mam na imię Maciej i dziś zapraszam Cię na film o pilarce stołowej Bosch G T S sześćset trzydzieści pięć myślnik dwieście szesnaście. Jest to najmniejszy model z linii Boscha Professional. Zapraszam na film. W filmie myślę, że więcej trochę popowiadam, chociaż kawałek tam będzie nagrania, jak wykonałem takie małe pudełeczko, ale będzie tylko i wyłącznie po to, żeby jakby coś uargumentować. Ale to za chwilę. Za chwilę dojdziemy do pudełeczka. Najpierw może bym powiedział mniej więcej coś o tym sprzęcie. Jest to najmniejsza pilarka stołowa Boscha z nie, zielonej, ciemnozielonej, z tej linii Professional. Wybrałem ją z tego względu, że tutaj u mnie po prostu jest tak mało miejsca, że na większe modele, z większymi modelami miałbym problem, chociaż w sumie to te dziesiątki chyba nie są dużo większe od tej, od tej sześćset trzydzieści pięć, aczkolwiek ta mi akurat odpowiadała. Dość mocny silnik jak na, dla mnie akurat, wystarczający powiedzmy, tam nie wiem, tysiąc sześćset watów chyba bodajże, czy coś takiego. Było tysiąc sześćset watów. Ja tutaj widać z boku mam porozcinaną dębinę, bez problemu takie dwadzieścia sześć milimetrów sobie radziło, szło jak w masło, więc myślę, że spokojnie grubsze też sobie poradzi. Jesion nie ma. Gdzieś tu, gdzieś tu był też. Jesion też dwadzieścia sześć spokojnie sobie radzi z takimi, z takimi materiałami, także dla mnie wystarczające. Ehm, zastanawiałem się, czy ta, czy ten sprzęt będzie w ogóle jakby dość precyzyjny. No, dla mnie jako majsterkowicza, myślę, że dla większości e, osób, które nie zajmują się zarobkowo, e, po prostu lubią sobie pomajsterkować, lubią sobie popracować w drewnie. Myślę, że ta piła jest wystarczająca, jest, jest stosunkowo niedroga, bo tam zapłaciłem za nią tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, coś takiego, coś koło tego. E, tyle mniej więcej kosztuje, e, więc cena nie jest jakaś super wygórowana. No wiadomo, że można kupić tańsze, no ale załóżmy, że, że chcemy postawić na coś firmowego, a nie kupować jakieś tam, nie wiem, Chińczyki albo jakby niższą klasę sprzętu. Nie wiem, jak to określić. No dla mnie, mi się na przykład zawsze wydaje, że e, jakieś tam marketowe, czy ten, to niekoniecznie muszą być tak sam, tak dokładne jak na przykład, dajmy na to ten Bosch Professional, nie? Chociaż powiem Wam tak, jeszcze, o właśnie, teraz y, może mm, wrócę do tego pudełka i powiem, o co z nim chodzi. E, jest tutaj taka przekładnica kątowa. Jest to na, na, na ślizgu. Są tutaj dwa wcięcia na stole, jest ona tutaj na ślizgu. E, pierwsze co, jak wszystko odpakowałem, Sobie pomyślałem, aha, dobra, prowadnica kątowa pewnie się nadaje do to od razu do wyrzucenia, ale później jak zacząłem sobie ustawiać wszystko, ustawiłem sobie ją pod kąt prosty do, do równoległej. Jest to prowadnica kątowa i prostopadła. Ustawiłem sobie prostopadle do prowadnicy równoległej i zacząłem tam działać. Wyciąłem pudełko, wyciąłem sobie listwy. Później zaciąłem je pod kątem czterdziestu pięciu stopni, co się okazało, że też wyszło. I generalnie może nie jest to idealne. Myślę, że tutaj akurat to, nie wiem, czy kurde tutaj będzie się schowam, czy to, co tutaj widać, to myślę, że akurat to jest ten błąd, ta niedokładność wynikająca z tego, że ta prowadnica kątowa lata w tej szynie. I to jest moim zdaniem niedobrze. To jest niedobrze. Mogłoby to zostać poprawione. Dobrze by było, jakby to zostało kiedyś poprawione. Wiadomo, no w tych wyższych modelach, na przykład w tej dziesiątce, tej naj, najwyższym modelu, tam jest w ogóle taki wózek cały na tą prowadnicę kątową. No tutaj, tutaj tego nie ma. No myślę, że też nie ma co hmm, świrować, tak? No tamta kosztuje trzy razy tyle prawie, co ta. E, można sobie spokojnie radzić. E, mówię, to jest moim zdaniem to jest dobry sprzęt dla właśnie kogoś, kto e, dla, dla majsterkowicza, żeby się nie denerwował, że to jest bardzo niedokładne, ale żeby nie wymagał też nie wiadomo czego od tego urządzenia, prawda? E, to na temat tej prowadnicy kątowej. E, prowadnica równoległa. E, pierwsze co, po wypakowaniu z pudełka, patrzę po zaciśnięciu. Nie wiem, czy to jest widać, nie widać. Nie mam, ją tutaj blokujemy. Pierwsze co, patrzę, nie jest równoległa. Sobie myślę, kurde, no lipa trochę, nie? Jak prowadnica równoległa od razu nie jest równoległa. Po zaciśnięciu przy, przy, przysunąłem do szyny, patrzę, nie jest, ale jest tutaj bardzo dużo regulacji, kalibracji tego sprzętu. Można sobie ją bez problemu ustawić. Ustawiamy sobie ją, e, jest tutaj prowadnica równoległa i jest jakby dodatkowa prowadnica równoległa na tej jakby takiej montowanej na sztywno. To jest dodatkowa prowadnica równoległa. Jak ją ściągniemy, mamy tutaj dwie śruby. Poluźniamy, ustawiamy, zaciskamy i mamy ustawione, skalibrowane równolegle tak, jak powinno być. Następna rzecz, ee, ustawienie tarczy. Ja mam to z kontaktu wyciągnięte, także chyba nie odpali. Ustawienie tarczy. Tak samo można sobie ją ustawić względem e, stolika, względem e, prowadnicy. Można ją ustawić równolegle. E, sama ta, jak to się nazywa, zaślepka, zasłonka, tej osłonka tarczy. Ją też kalibrujemy. Ustawiamy ją, żeby była idealnie ze stołem równo. Mamy cztery śruby, podkręcamy śruby, ustawiamy. Klin bez klucza, chowany, chowany, wyciągany bez klucza. Mamy tutaj bardzo fajną, e, o, widzę, że bateria, o, to chyba trzeba by teraz zmienić baterię i za sekundę wracam.
Dobra, bateria wymieniona, można <laughs> dalej nagrywać. E, na czym teraz stanąłem? E, aha, klin, chowany bez użycia klucza, także bez problemu, jeżeli potrzebujemy szybko schować, tylko e, okłamałem Was. Trzeba użyć klucza. Jest taki klucz fajny, którym trzeba po prostu otworzyć, e, otworzyć osłonę, odblokować i e, no i schować klin albo wy, wyciągnąć klin, nie? W zależności co akurat chcemy zrobić. E, jest taka fajna osłona też e, montowana bez użycia jakiegoś, e, jakiegoś dodatkowego narzędzia. Pak, zatrzask i jest wyciągnięty. Ja teraz mniej więcej... Proszę, osłona zamontowana. E, jakbym miał więcej wprawy, to bym to zrobił szybciej i ciszej. No sorry. E, bardzo fajna rzecz, bardzo szybko się to robi. Następne, e, z tyłu jest podłączenie do odkurzacza, także od razu jak mamy odkurzacz e, ten startujący z urządzeniem, bardzo fajna rzecz, aczkolwiek no nie do końca zbiera cały ten, jakby było tu jeszcze na górze na osłonie dodatkowy do wyciągu, no to myślę, że byłoby dużo lepiej, no ale no kurczę, dalej nie oszukujmy się, jest to najtańszy sprzęt z linii tej niebieskiej, tak? Niebieskiej czy ciemnozielonej, kurde, nie wiem nigdy co to jest za kolor. Ciemnozielono-niebieski. Z tej ciemnozielono-niebieskiej linii. Także większość pyłu zbiera. Jak sobie tam trochę ciąłem sobie tej dębiny i chciałem z tego jesion, to musiałem dwa razy opróżniać odkurzacz, bo yy, fakt, że mam też ten najmniejszy, ale to jestem taki oszczędny. Kupuję wszystko co naj, najniższe modele. <laughs> Chciałbym mieć porządny sprzęt, ale mnie nie stać. To kupuję najtańsze, najniższe znaczy modele. Ehm, następne co? Ehm, prowadni, cięcie, ograniczenie cięcia jest tutaj przy nierozłożonym stole jest dwadzieścia dziewięć centymetrów. Przy rozłożonym stole jest sześćdziesiąt cztery centymetry. Jak chcemy ciąć przy nierozłożonym stole, wielkość ustalamy sobie prowadnicą równoległą. Jak chcemy więcej, zaciągamy na koniec i wypuszczamy wózek. I to następna rzecz, która mnie denerwuje, aczkolwiek myślę, że mam nadzieję, że nie będę musiał tak dużo, często używać takich długich cięć, takich długich elementów. Eee, Ten wózek nie działa płynnie. Jak chcemy szybko otworzyć, to on się może zaklinować. On jest tutaj, kurczę, pewny los i on nie działa tak, jakbym sobie tego życzył. Eee, będę się powtarzał, ale pamiętajmy, że to jest najniższy model. Także myślę, że niektóre rzeczy można wybaczyć. Eee, jak już zamontujemy prowadnicę na końcu, to wtedy na tej drugiej podziałce sobie patrzymy, jaka długość maksymalna. Maksymalnie sześćdziesiąt cztery centymetry można na, na tej e, pile ciąć, tak? E, miejscówka na popychacz. Mm. Generalnie wszystkim, wszystkim, którzy chcą sobie zakupić tą piłę, polecam przed zaczęciem e, użytkowania przeczytać sobie instrukcję. Tam jest wszystko pisane, co wszystko można skalibrować, co wszystko można ustawić. Czyli jeżeli... Teraz tak, w skrócie od razu powiem, co wszystko można ustawić. Można ustawić równoległość tarczy, można ustawić równoległość prowadnicy równoległej, można ustawić e, ogranicznik kąta dziewięćdziesięciu stopni, czyli bierzemy sobie kątownik, przykładamy i tym ogranicznikiem sobie ustawiamy tak, żebyśmy zawsze po dojechaniu do zera mieli te dziewięćdziesiąt stopni, żebyśmy musieli za każdym razem sprawdzać. Z prawej strony ogranicznik, yy, śruba ogranicznika czterdzieści pięć stopni. To samo. Ustawiamy sobie raz dokładnie i później już dojeżdżając do śruby mamy czterdzieści pięć stopni. E, mamy ustawienie głębokości cięcia, wiadomo, to korbką. Mamy ustawienie... Czego ustawienie jeszcze mamy? Grubości, szerokości tego. Dobra, chyba wszystko. Generalnie e, chyba mniej więcej temat wyczerpałem, mam nadzieję. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Według mnie, według mojej skromnej opinii, z którą się pewnie kompletnie nie będziecie większość ludzi zgadzać, e, wiadomo, no Bosch, e, jak i zresztą każda inna marka ma swoich e, zwolenników i swoich przeciwników. Ja na przykład e, lubię te narzędzia, jeszcze nigdy się nie zawiodłem, tfu, tfu, mam nadzieję, że to właśnie nie będzie, że wykrakałem. Ale jeszcze nigdy nie, nie było tak, że byłem niezadowolony. Wszystkie narzędzia kupowałem sam, nic od nikogo nie dostałem, także od razu mówię, żeby nie było, że ktoś mi tutaj e, podpłacił. Podpłacił, a żona mi podpłaciła. Chociaż nie, ta akurat na to się nie dokładała żona. Także narzędzie kupiłem sam. Eee, ja jestem z niego zadowolony. Jest mm, na tyle precyzyjne, że na chwilę obecną e, myślę, że za te... Powiem tak, jeszcze nie mam porównania tak naprawdę też do innego sprzętu, na przykład, nie wiem, do Makity albo do jakichś innych. Nie mam porównania, więc nie chciałbym mówić, że o, jest najlepsza. Nie. Tego nie powiem. Jest najlepsza dla mnie, bo innej nie miałem.
O, jest to najle- jest najlepszą pilarką, jaką używałem w tym roku. I w ogóle w swoim życiu, bo w sumie nie używałem za dużo pilarek. Także polecam. Nie, a tak naprawdę jakbym miał porównanie, to mógłbym się jakby odnieść. No tutaj tylko własne spostrzeżenia i tylko i wyłącznie to, co, to, co zauważyłem, zaobserwowałem, to, co sam organoleptycznie, manualnie mogłem stwierdzić. Generalnie jestem zadowolony z tego zakupu. Pilarka jest spoko. Tylko jeszcze przypomnę, co mnie denerwuje. Prowadnica kątowa i wysunięty wózek z prowadnicy, jak jest, wysunię-, jak jest cięcie powyżej dwudziestu dziewięciu centymetrów, że to się klinuje i też obawiam się, że może już z tą równoległością też nie być do końca, bo skoro w szynach chodzi, to też może ta równoległość już wtedy być troszkę nie taka, jak powinna być. Eee, aha, jeszcze jedna rzecz, na niskich obrotach, bo ma soft start, więc startuję sobie fajnie, delikatnie. Aczkolwiek nie wiem, czy coś gdzieś jest tam w tym moim egzemplarzu niedokręcone. E, czy co, jak startuję, czu-, czuć, słychać taki rezonans delikatny, wibrację. To jest dosłownie trwa sekundę, bo jak już osiągnie obroty pewne, nie maksymalne, tylko już pewne, to już tego nie ma, tak? Już jak chodzi, w ogóle jak wchodzi nam na maksymalnych obrotach, na normalnych, to już w ogóle nie ma żadnego, ale przy starcie jest takie, czuć taki rezonans, tak? Rezo- i jest to takie dość niekomfortowe, mam nadzieję, że to się wyrobi, chociaż wydaje mi się, że już się troszkę wyrobiło, e, aczkolwiek e, będę musiał ją chyba jeszcze kiedyś tam obrócić i zobaczyć, czy wszystko jest tam podokręcane. W sumie już tak robiłem, ale, e, ale będę musiał to zrobić jeszcze raz. Pamiętajcie, przed pierwszym uruchomieniem otwieramy instrukcję obsługi i sprawdzamy, gdzie wszystkie trytytki trzeba wyciąć, bo jest ich kilka, sprzęt jest poblokowany transportu i to trzeba zrobić. Ehm, pamiętajmy o B H P, okulary, e, maska, to drogi oddechowe i rękawice, nie wiem, chyba. I także w sumie to już chyba wyczerpałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Teraz zapraszam Cię jeszcze na krótki, taki krótki przerywnik, żeby nie było, że to nie zostało zrobione na tym sprzęcie, więc teraz pokażę mniej więcej, jak to wycinałem. Oczywiście nie wszystko tu będzie zawarte, bo jakbym pokazał wszystko, to niektórzy by pewnie zawału dostali. Tak mi się wydaje. Sam bym pewnie zawał dostał, jakbym zobaczył, jak niektóre rzeczy tutaj ciąłem. Także chciałem nagrać wszystko ładnie, pięknie i to, to tak jest, jak chcesz coś nagrać fajnie, to tutaj nagle coś chcesz ominąć, coś chcesz skrócić, coś chcesz tam e, inaczej zrobić i nagle się okazuje, że lepiej tego nikomu nie pokazywać, bo może No tak, dla zdrowia psychicznego oglądających. Także teraz zapraszam Cię na, na kilka cięć i mm, do następnego. Na razie, cześć.